Z tej strony Michał Kłeczek, debata Studio Polska, czwarta, jak mówiłem. Dobry wieczór, witam Andrzej Szejna z Lewicy. Miller, Miller Piotr, minister. Witam rzecznika Millera i witam serdecznie z Jarosław Rzepka z S D. Dobry wieczór, witaj panie Rzepka, dobry wieczór. Temat, czego takie macie trudności obniżeniem podatku energetyki? Co ty panie z PiSu mówisz? Panie z PiSu, rzecznik Miller mówi, Piotr, da się to wszystko obniżyć, panie, tylko nie, żeby nie drożało, panie, co tam go to pan śmiesznego, dziękuję serdecznie. Zapraszamy, zapraszamy z Lewicy. Ty jest panie Lewicy, co pan ci najadł? Kiełbasy wyborcze? <laughs> I tam na patenie usmaż kota. Co ty pan mówi? Jakiego kota? Dziękuję serdecznie. Zapraszamy drugi. Serdecznie polityka Jasynaś. Jacek Sasin. Nie wolno panie muru rozebrać. Mur musi być na granicą Białorusi Polski postawiony. <laughs> Z Lewicy. Lewica mówi. I Lewica mówi. Andrzej Szejna. Pasuje ten mur rozebrać. Panie, nie rozbieraj pana muru. S D mówi. Nie wolno rozbierać, musi być postawiony. A z PiSu mówi Jacek Sasin. Panie, ty, Lewica, S D, weźcie się panowie, puknijcie w łeb. Musi być mur zrobiony, musi być, musimy go ogrodzić jeszcze mocniej, zbroić go, żeby tam wojsko było. Dziękuję serdecznie. Kłania się z tej debaty Michał Kłeczek. Zapraszamy na następną debatę w piątek, coś nowego, a dopiero potem powiecie, co się pojawi kolejne na lani. Ja mówiłem, dziękuję serdecznie.